Witajcie kochani, do wyborów 4 dni, do ciszy wyborczej 2 z kawałkiem, więc na podsumowanie tej pierwszej tury przyjdzie czas, ale już dzisiaj, prosząc tradycyjnie o subskrypcję i wspieranie mnie na Patronite, chciałem zająć się kampanią jednego z kandydatów. Stanowski, po co mu to było? Tytuł dzisiejszego komentarza. Oczywiście ktoś powie, nie powinno się oceniać wyścigu przed metą, ale w przypadku Krzysztofa Stanowskiego można, bo co tu się jeszcze może zdarzyć? Ile dostanie? Procent, pół procent, 1,5%, 2, 2,5? Szczerze mówiąc, ile by nie dostał, to będzie to dla mnie cudzysłów swoisty zawód, ponieważ ja szacowałem go i mówiłem o tym już parę miesięcy temu tutaj w tym kanale na 6-8%. Jest właścicielem i twórcą i główną postacią popularnego medium. Jest grupa wyborców, która lubi ciekawostki, nowości, cudaków, kandydatów egzotycznych i ekscentrycznych. Bez tego nie byłoby Tymińskiego, bez tego nie byłoby Kukiza. Ale bardzo mnie ciekawiłby proces myślowy, który towarzyszył decyzji Stanowskiego o kandydowaniu, zakładając oczywiście, że to była jego samodzielna decyzja, a nie bardzo mocna sugestia jego przyjaciół z PiS-u, którzy doszli do wniosku, że ich kandydat będzie potrzebował wsparcia przybocznych i druhen. 1, 2, 3%. Słabo. Powiem ironicznie, że znałem kandydatów z mediów, którzy w sondażach mieli o niebo więcej. Dlaczego tak? Ja myślę, że ludzie poczuli, że to wszystko nie jest poważnie, a oni jednak traktują te wybory poważnie, więc masowo powiedzieli: chłopczyku, chcesz się pobawić, to tam jest piaskownica, idź. A więc właśnie, jeszcze raz, po co to w ogóle wszystko było? Bo przecież musiał się zastanawiać, po co mu to. Nie jest głupi, jest człowiekiem inteligentnym, bystrym. Cała ta eskapada, całe to przedsięwzięcie miało sens wyłącznie pod warunkiem przyjęcia określonej perspektywy, pod warunkiem sprowadzenia absolutnie wszystkiego do prostego pytania, czy mi się to opłaca. Ja zresztą mówiłem jeszcze na etapie, kiedy nie było wiadomo, czy wystartuje, że dokładnie takie pytanie sobie postawi i od tego uzależni swoją odpowiedź. Zwykle na świecie ludzie, którzy startują w wyborach, dokładają do tego biznesu często o oszczędności życia. Tu mam wrażenie, koncept był inny. Nie dołożyć ani złotówki, a jeszcze wycisnąć, wyssać z tego przedsięwzięcia tyle, ile się da. Więc mówię, w perspektywie, czy mi się to opłaca, może mu się opłaca, taką decyzję podjął. Ale zastanawiam się, jaką decyzję o startowaniu podjąłby, gdyby przyjął inną perspektywę. Co z tego ewentualnego mojego startu wyniknie? Dla kraju, dla wspólnoty, społeczeństwa, dla demokracji. Ale oczywiście może słysząc teraz to, co ja mówię, to Stanowski powiedziałby, a guzik mnie by to obchodzi, a może powiedziałby G, a druga litera byłaby na U zamknięte, a nie na U otwarte. Więc powtarzam, co z tej całej eskapady Stanowskiego wynikało dla Polski, społeczeństwa, wspólnoty i demokracji? I odpowiadam nic. To wszystko było to, co Amerykanie nazywają ego trip, czyli podróż własnego ego. Autopromocja, zaspokajania narcyzmu, masowanie własnego ego, walka o kasę, o sławę, o zasięgi. Stanowski wybrał rolę błazna, ale według mnie kiepsko błaznował. Jego krytyka polskiej polityki jest prymitywna, płaska, jak naleśnik albo jak patelnia. Wszystko to jest krytyka na poziomie i analiza na poziomie dowcipasów z licealnej imprezy po pierwszej flaszce. Złośliwie powiem, powinien może pan Krzysztof Stanowski sięgnąć do mojej książki sprzed 22 lat, Co z tą Polską. Ponad 200 stron analizy tego, co w polskiej demokracji działa, tego, co nie działa, dlaczego nie działa i co z tym zrobić. Motyw przewodni, jak naprawić demokrację, jak zmienić Polskę na lepszą. Trochę inna motywacja. Więc mówię, ktoś powiedział, że Stanowski to jest taki Stańczyk. No z całym szacunkiem nie jest. Ten oto jegomość, którego figurkę tutaj trzymam, zafrasowany nie przez przypadek, podpiera głowę ręką, zatroskany o Polskę, o Rzeczpospolitą, o przyszłość. Nie jest Stanowski Stańczykiem. Stańczyk był inteligentny, patriotyczny i całkiem nieźle wykształcony. Nawiasem mówiąc, niektórzy twierdzą, że był szlachcicem i pełnił bardzo ważną rolę na dworach Zygmunta Augusta i Zygmunta Starego. Echa, recenzenta, surowego krytyka czasem. W ostatniej debacie, w tej poniedziałkowej, Stanowski szydził z polityków, z polityki kampanii, mówił, że ta cała kampania to jest jakiś teleturniej. To ja pytam, być może nie przekreślając słuszności częściowej, przynajmniej jego krytyki, zadaję pytanie, czy on tę kampanię uczynił o milimetr, o promil lepszą, bardziej merytoryczną, czy uczynił debatę bardziej poważną? Przecież znacie odpowiedź na to pytanie. Oczywiście nie. Więc mamy ośmieszanie polskiej demokracji, która, co jest tak naprawdę absolutnie w interesie Rosji. To jest dość podstawowy motyw rosyjskiej polityki, jeden z ich celów strategicznych. Osłabienie i ośmieszanie i dezintegrowanie zachodnich demokracji i zachodnich społeczeństw. Przed pół godziny temu znalazłem na Twitterze analizę pana Przemysława Gołębskiego. Od razu zaznaczę, że nie jest to mój kumpel, znajomy, nie znamy się, więc to nie jest promocja kolegi. Ale to, co napisał o kampanii Stanowskiego, wydaje mi się, jest mądre i warte zacytowania. Więc oto ten cytat. Kampania prezydencka Krzysztofa Stanowskiego nie jest zjawiskiem marginalnym ani medialną ciekawostką. To precyzyjnie skonstruowany mechanizm dekonstrukcji demokratycznej wyobraźni zbiorowej, oparty na narzędziach nowoczesnego marketingu emocji, który pod przykrywką ironii realizuje cele o charakterze dezintegracyjnym. Nie mamy do czynienia z eksperymentem ani żartem. Mamy do czynienia z formą sabotażu politycznego, który działa nie frontalnie, lecz pod podprogowo, rozbraja sens, ośmiesza procedury, dewaluuje uczestnictwo. Stanowski nie proponuje alternatywy, on ją unieważnia, nie formułuje postulatów, on parodiuje ich istnienie. Nie chce wygrać, jego sukcesem jest doprowadzenie do tego, by nikt nie chciał przegrać ani wygrać, bo nikomu nie będzie zależało. Hasło zero konkretów nie jest autoironią. To główny komunikat tej kampanii. Niech polityka przestanie być czymś, o co warto się wspierać. Niech zamieni się w widowisko, w którym śmiech zastępuje odpowiedzialność. Z punktu widzenia systemowej analizy politycznej działania Stanowskiego odpowiadają klasycznej definicji sabotażu instytucjonalnego, działaniem podważającym znaczenie instytucji i procesów demokratycznych bez ich formalnego niszczenia. Jego kampania nie łamie prawa, ale łamie zaufanie. Nie odwołuje wyborów, ale tworzy emocjonalną atmosferę, w której głosowanie przestaje mieć sens. To szczególnie groźne w państwach o relatywnie młodej i kruchej demokracji. Polska po zaledwie 3 dekadach odbudowy instytucji obywatelskich po systemie autorytarnym nadal kształtuje swoją kulturę uczestnictwa. I właśnie ten moment rozwoju staje się podatny na ciche formy erozji. Mechanizmy demokratyczne są formalnie obecne, ale ich sens, ich symboliczna wartość może zostać rozpuszczona w klimacie obojętności i wyśmiania. Efekty takiego podejścia są poważne. Pojawia się syndrom oddzielenia państwa od obywateli i tak dalej, i tak dalej. Ja się z tą analizą absolutnie zgadzam, bo to czyni błazeńskie przedsięwzięcie Stanowskiego nie tylko ważnym, wartym zauważenia, ale i groźnym, groźnym dla kraju. Ośmieszanie demokracji, procedur, instytucji. Oczywiście był ten moment, w którym w jednorodnym przekazie Stanowskiego pojawiła się luka i dziura. To była, kiedy wykazał on chwilę przyzwoitości. To była chwila, ta chwila to rozmowa z Rafałem Trzaskowskim, który w konfrontacji z Kibolem narzucił ton inteligencki. Ale nie wiem, czy koledzy z PiS-u szybko naprostowali Stanowskiego, czy on sam przeprowadził kalkulację, że jednak wielkomiejska inteligencja to nie jest jego target, że nie on, nie ona go sponsorowała i będzie go sponsorowała, nie to są jego odbiorcy, nie do nich mają trafiać ich argumenty. Więc wróciło wszystko do punktu wyjścia. Wysmażył za chwilę, po chwili jakiś łzawy, ckliwy, nadujący się do harlekina kawałek o uczciwym i miłym Nawrockim, a z tyłu sklepu jak cały czas Mazurek i panie i panowie, którzy wylądowali w kanale Zero, a wcześniej jak pączki w maśle mieli się w telewizji Kurskiego, pompują ten sam przekaz, zawsze narrację, która służy PiS-owi. Był jeszcze zasługujący na krytykę, za zauważenie i zrecenzowanie ten epizod szczęśliwy w debacie. Ja przyznam szczerze, w poniedziałek napisałem do Doroty Sznep-Wysockiej SMS-a pod tytułem: Dorota, któryś z tych chamów na pewno cię zaatakuje, zrobi to brutalnie, bezpardonowo, bo to jest ich styl, to ich rząd, to jest ich sposób operowania. Przyszykuj coś, co będzie jakąś odpowiedzią na odlew. Dokładnie moje przewidywanie się oczywiście sprawdziło. Ja z racji wykonywanego przez kilkadziesiąt lat zawodu śledzę telewizję, historię telewizji w Polsce i nie tylko. Nie widziałem i nie słyszałem brutalniejszego ataku na kobietę. Nie widziałem, nie słyszałem i nie czytałem o tym, żeby coś takiego kiedykolwiek miało miejsce. W trzech stacjach telewizyjnych jednocześnie przed paromilionową publicznością kibol znieważa kobietę i dziennikarkę. Depcze ją, tratuje w sposób makabryczny. Atakuje ją za jej teścia, którego za jego działalność czasów, kiedy było 20 lat i przed urodzeniem. Więc taktyka sowiecka, ruska, stalinowska albo moczarowska, jak ktoś woli. Coś a nie do usprawiedliwienia, coś, co nadaje się do potępienia i do wzgardzenia. Oczywiście spotyka go za to fala krytyki, na którą reaguje w charakterystyczny dla siebie sposób. A G mnie to obchodzi, wiedziałem, nie robi mi to, jemu nie robi, okej. Czy to zmniejsza zasięgi? Pewnie nie. Czy to zmniejszy kasę? Pewnie nie. A o nic więcej nie chodziło, więc czy cała ta eskapada z kandydowaniem się opłacała? Polsce nie. Polskiej demokracji nie. Polsce nie pomogła, Polsce co najwyżej szkodziła. A czy była w ogóle potrzebna, wartościowa, sensowna? To wszystko zależy od tego, czy zastosujemy kryteria profesora Bartoszewskiego, czy kryteria Krzysztofa Stanowskiego. Tak się składa, że to są kryteria z dwóch światów całkowicie ze sobą sprzeczne i całkowicie sobie przeczące. Dziękuję, to wszystko. Analiza całej kampanii jutro w live o 20 i oczywiście w programach już po poniedzielnych wyborach. Trzymajcie się, powodzenia, miłego dnia.